Nieraz mówiąc szczerze,
Trzeba grać w plenerze
po zniżonej
cenie. Nie dla nas kawior ni małmazja, choć na turnę zaprasza Azja. Co kraj to obyczaj. Nie dla nas kawior ni małmazja, choć na turnę zaprasza Azja. Co kraj to obyczaj. Dziwni my aktorzy, nikt na nas nie łoży. Jak tu grać, dobrze grać? Czy świętego Józka
Czy chytrego Tuska lepiej spać?
Widzom dać? Nie dla nas kawior ni małmazja, choć na turnę zaprasza Azja. Co kraj to obyczaj. Nie dla nas kawior ni małmazja, choć na turnę zaprasza Azja. Co kraj to obyczaj.
Witam panów! Witam panie! Pozostałe płcie też witam.
A
Dzisiaj wielkie głosowanie i okazja wyśmienita. Niech się zatem nikt nie zżyma, niechaj nikt nie stoi z boku. Zdecydujcie, kto otrzyma dzisiaj tytuł Człowiek Roku!
Wiwat Człowiek Roku! Człowiek Roku dwa tysiące czternaście! Wiwat, wiwat!
Niech się szczury pną do góry i najlepszy niech wygrywa, a ja tu na scenę wzywam nasze mainstreamowe jury.
Brawo, brawo Człowiek Roku, brawo!
Sprawdźmy, kogo mamy w puli. Co nam mówi Vox Populi? Może byś się nam przedstawił?
E, <clears throat> cóż, jestem inteligentem,
A z zawodu?
Bezrobotny. Za pięć lat szansa na rentę.
Brawo! Kogo chcesz obstawić? Kto jest twoim faworytem?
Władca, miły, szczodry, lotny, po salonach wychwalany i w górnych izbach znany.
Kurna imię! Skończ z tym kitem!
To król Herod!
Rządzi świetnie!
I ma takie szczere oczy, czasem komuś głowę zetnie.
Gdy za bardzo ktoś podskoczy.
No tak.
Dodać jeszcze mnie tu korci, że Herod, głowa radziecka, zwolennikiem jest aborcji aż do dwóch lat życia dziecka.
A. Tak, tak.
Bo nie znosi, kiedy dzidziuś nadto mu się przy stole wierci. Stąd patronem i symbolem jest cywilizacji śmierci.
Herod radzi, Herod gładzi, Herod nigdy was nie zdradzi. Opinia?
Na wskroś uczciwa.
Tak jest.
Czy ktoś może to nagrywa? <laughs> Powiedz, a ty jak głosujesz?
Ja? Ja głosuję tak, jak czuję.
Czyli?
Ja jestem menelem, Dolce Vita moim celem.
A, każdy ma do marzeń prawo. Wiwat, wolność i swoboda.
Pełna zgoda! Brawo, brawo!
Właśnie, mnie też nikt nie zmusza zagłosować na Heroda. Jedna myśl mnie tylko wzrusza, czy ten głos mi kasy doda.
Słusznie, słusznie!
Spytam tej kobiety, jaki jej, jak jej zleciał rok miniony?
Aha, rok był dobry, pracowity, zwłaszcza dla tych, co miliony Herod wysłał do Londynu.
O,
To prawdziwy człowiek czynu.
Służba zdrowia nadal w długach?
E, to też jego jest zasługa.
Herod radzi, Herod gładzi,
Herod nigdy was nie zdradzi.
Kto ma być człowiekiem roku?
Herod!
Mój kochany z boku, zawsze cię popierać będę. Nawet mnie, nawet mnie do zła nakłaniasz.
Sami zwolennicy gender!
O!
Czy więc tytuł według ciebie ma Heroda tron okazać?
No właśnie.
No nie wiem, nie pytałem w niebie, lecz tu się akurat zgadzam.
Aha.
Człowiek roku tu pasuje, kiedy wszędzie zło triumfuje.
Czyli Herod!
Wszyscy, zgoda!
Wszyscy zgoda!
A diabeł niech widły poda.
A!
Herod, Herod, Herod.
Nim się oddać damy rui Herodowi naszej gwieździe, wiedzcie, że łaska tej szui na pstrym koniu lubi jeździć.
Wiemy! Diabeł słodycz sączy, rzeka pochlebstw, minka święta, potem zdradzi delikwenta, a na koniec go wykończy.
Więc gdy kogoś wybieracie, finał, mam nadzieję, znacie.
Znamy, znamy! Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Mamy, mamy, tak.
Jednak Herod
Herod, Herod!
Wszy, wszyscy zgoda.
Zgoda, zgoda!
A oto twoja nagroda.
Herod gładzi, Herod kadzi, Herod dzisiaj skończy w kadzi!
Odgładzi. Herod kadzi. Herod dzisiaj kończy w kadzi.
Nie? Bratku,
Pójdziesz z nami!
My, my jesteśmy kolegami?
Coś tak zbladł, nie znasz w roku?
Co tak na nas patrzysz wściekle?
Miałem być człowiekiem roku.
Tak, dokładnie, ale w piekle.
Ładnie. Ale w piekle! <laughs> Brawo, brawo!
Co za czasy, moi mili. Nawet mnie tu załatwili.
Tak jest.
Jedno, co powiedzieć mogę, bye, adie. Krzyżyk na drogę.
Krzyżyk. Dzięki demokracji wezmę odwet na tej nacji.
Eee, tak.
Tak. <clears throat> Cóż, mamy moralnego kaca. Jasno też powiedzieć chciałem, to był jednak marny władca.
Tak?
Nigdy go nie popierałem.
O.
Miał humory, dawał ciała i publiczność go nie chciała.
Tak. Był niesłowny, prawda, nieskuteczny.
i, jak widać, nie był wieczny.
Wieczny.
No, nie wiem.
Dajmy już tej sprawie pokój. No fakt, no, był człowiekiem roku, lecz wyniosła go korupcja i lewacka rewolucja. Teraz lody w piekle kręci i niech trwa w naszej pamięci.
Lecz nie można tak się rozstać i zmarnować wam puentę. Czas wyzwaniom nowym sprostać, skończyć szopkę
Happy
Happy
happy endem.
endem!
endem!
Dajmy demokracji fory, wyprostujmy rogi kręte.
O!
Skończmy to, co już zaczęte. Idźmy, idźmy na wybory!
Na wybory!
Na wybory!
Hej ho, hej ho, do urny by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do urny by się szło.
Hej ho, hej ho, hej ho.
Do urny by się szło. Hej ho, do urny by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do urny. Hej ho, hej ho, hej ho, do urny by się szło. O. By się szło. O, hej ho.
Chcieli na mnie stawiać krzyżyk, do ciemnego lochu wsadzać, a ja, choć nie jestem ryży, to jak wampir się odradzam.
O! Herod cały
Cały i szczęśliwy!
I co ważne, wiecznie żywy.
O, tak się kończy nasza szopka. A uczciwszy uszy, szopa.
Herod wygrał. Koniec. Kropka. Herod dostał w górę kopa.
Teraz cały ten ambaras, drodzy Państwo, spada na was.
Na pociechę zaś kolenda!
Nie Zalewska, Polska.
Święta!
Miła publiczności, przyjmij te życzenia. Niechaj Dzień Trzech Króli wszystkich rozpromienia. Niech wam życie płynie jak złota legenda. W zdrowiu
Doczekajcie przyjścia
happy enda. Hej, kolenda, kolenda. Gdy za rok się uda biedę stąd wykrzanić, się staną cuda, nadzieja bez granic.
Gdy się
Pokonajcie głupstwo, ruje i poróbstwo. Niech wam żadna menda w domu się nie szwenda. Hej, kolenda, kolenda.
A dziś wam życzymy ciszy wśród niesnasek, hektolitrów miodu i stosów kiełbasek. Niech wam Boża Matka udzieli schronienia, niech pokaże Jezus drogę do zbawienia w czas Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo. Niech wam Boża Matka udzieli schronienia, niech pokaże Jezus drogę do zbawienia.
Jarek!
Dziękujemy.